Lepiej nie.
Lepiej nie, nie? Tak, delikatniejsze.
W tle Grzesiu wybiera okulary. Ja przyjechałam odebrać swoje, ale jak już tutaj jesteśmy, to aż kusi, żeby coś nowego. Całkiem inne. Patrzcie, tutaj taki złoty akcent, delikatny, a tutaj rameczka.
A z tych srebrnych nie ma takich, co...
Wersja transparentna też mi się bardzo podoba. Ale zaraz jeszcze Wam pokażę takie szalone, kolorowe. Też są super.
Takie mogłyby zostać, tak?
Dla Ciebie takie załatwię.
Ania, skąd wiesz, może nie za 2, ale za 5, za 10 lat taka moda będzie i... Skąd? Ja wiesz, jak nie wiesz?
Wszystko możliwe w modzie. No dobra, decyzje podjęte. Wracam z okularami, które zamówiłam sobie wcześniej. To po prostu są oprawki, które już miałam, zgubiłam i bardzo chciałam mieć te same, więc je już mam tutaj. I wybrałam te transparentne plus okrągłe, ale one będą mniej więcej za 2 tygodnie, bo wiadomo, ja nie noszę zerówek, mam normalne okulary korekcyjne, więc one muszą być po prostu dobrze zrobione. Grzesiu biegnie do przodu. Nie mam siły już za tobą biec. Zaczekaj.
Takie krótkie kroki robisz.
Krótkie kroki. Ja tu liczę kroki. Każdy krok na wagę złota. U nas rodzinka już w domu, więc
Mogę ci pokazać mój taniec tańcu?
byłaś na tańcach dzisiaj, tak? Chcesz pokazać taniec? Dobra, już. Zaraz pierogi zjemy i lecimy na basen. Dzisiaj intensywny poniedziałek.
A ja też pierogi nagram.
Jak zjadasz, czy jak obracamy?
Nie, zjadam już. Dobra. Karkóweczka w środku.
Tak.